Cześć, witajcie, z strony FKwoda, witam was w kolejnym odcinku z budowania polskiego gospodarstwa Farmingu 22. Znajdujemy się na ziemiach odzyskanych. Jesteśmy na mapie Kraj Łaźniki, w Łaźnikach na gruncie gminnym przy polu numer 207, które zostało powiększone. Gospodarstwo wyszło tak, że nie widać, żeby się jakoś tak odstawało względem wszystkich tutaj budynków we wsi, więc to jest na pewno dodatkowy plus. Jesteśmy tutaj prawie że przy wylocie ze wsi tutaj z Łaźników. Nietypowo gospodarstwo nie jest na, no, płot nie leci po drodze, brama główna nie jest po drodze, tylko jest tak jakby na uboczu sobie leci. Jak widzicie, ten zagajnik, co tutaj leci za tą całą oborą, w sumie wiele się nie zmienił, tylko tutaj wiadomo zostało bardziej wszystko dochadzone. Wielu tutaj zmian, ingerencji terenów nie było, głównie zostały tutaj jakieś niepotrzebne płoty czy beczki, bardziej drzewa wywalone. Wyszło inaczej niż zwykle i myślę, że odstępstwo od reguły wam się spodoba w tym gospodarstwie. Wyszło takie opony tutaj dałem. Widzicie, każda idzie w jedną stronę, bo to było płytko wkopane, jeszcze się najechało przyczepą jak naszła i wszystkie stoją w poprzek. Nietypowo zrobiłem takie jeziorko przed chałupą, a w jeziorku, jak widzicie, już jest, nawet nie jest zamulone, widać nawet krystaliczne dno. Ktoś tam chyba ktoś w betonowych bucikach jest, ale chyba tego nie widać, więc dobrze, nie ma dowodów. Zanim przejdziemy jeszcze na gospodarstwo, pokażę wam jak z tej strony. Z tej strony mam takie miejsce na poleżenie. Jak widzicie, już sobie ktoś leży, Grażyna se leży. Mamy taki hydrofor. Możemy tutaj sobie wypompować wodę z bajorka i zasilić tam w domu do mycia. Do tego jest to troszeczkę niebezpieczne, bo ktoś może nam przyjść tutaj, nie wiem, mocznika czy czegoś dodać kwasu rżącego, a pompa zaciągnie, no i nas tam pod prysznicem może wypalić. No i głównie z tej strony, wiadomo, został ten cały tej zagajnik, szuwar został bardziej dochadzony. Tutaj takie zapiziałe przejście na pole jest, bo tu często się w sumie nie jeździ. Normalnie można też pojechać na to pole, ale do pola przejdziemy później. A teraz sobie przejdziemy tutaj na podwórko. Brama jest duża brama. Ta brama to nie wiem, ze 4 metry chyba ponad ma, tak mi się wydaje. Leci sobie tak po skosie taki bananem.
I może najpierw przejdziemy sobie tutaj na no taki można powiedzieć ogródek, a samochodem, którym znajduje się na tym gospodarstwie, jest BMW E30 M3, dwudrzwiowy sedan. Tutaj mamy też pierdzika, jakby BMK zawiodła. No i tutaj mamy posiedzenie przy grillu. Jak widzicie, jest piła. To jest chyba chuj fajna, tak, to jest chuj fajna. Tutaj chłopce kole pije. Mamy huśtawkę, pod huśtawką leży taka płyta betonowa, żeby za bardzo nogami, wiadomo, nie wyryć ziemi piętami. Szuszą się prania, pranie się szuszy tutaj w szuwarze. Trochę tam przejścia z tyłu pierdolnik, ale to też nieważne jest. Waga. I tutaj mamy pierdolnik na balkonie. Jak widzicie, się znajduje to jakieś tam stare są te kartony po paczkach, doniczki. Wiadomo jak to na takich balkonach, ale nie wiem czemu. Mam nadzieję, że to się nagrało, ale coś ten odpierdala. Pojawił się trigger i zniknął. Z tej strony mamy skrzynkę rozdzielczą. Mamy też tutaj garaż przy chałupie, no w chałupie można tak powiedzieć. Przyczepa, pierwsza rzecz tutaj na tym gospodarstwie. Autosanka D35 w drewnianych burtach, ale reszta to jest metal, podłoga. Mamy też cygański dywan na tym, bo ona jest w sumie przygotowana do koszenia tamtego owsa na tamtym polu. Z prawej strony też mam taki pierdolnik. Stoi parę tej maszyn. Jest tutaj pług Unia PZ, PZK, to jest chyba po modernizacji. Dwójeczka, stara buda, beczkę, motylek i taki zgrzebło, taka sprężynowa, 2,5 metra, żeby to tylko wiadomo, coś tam jeszcze to przewłóczyło. Wiadomo, beczki pierdolni, tutaj kapusta się kisi. I z tej strony mamy kibel przed domem, nietypowo, bo zawsze robiłem tak bardziej z tyłu w ustronnym miejscu. Kosiarka, łosa i wiadomo, betoniarka, czepok i tam reszta jest takich pierdolników, stare wieżeja z chałupy. To był już po modernizacji, żeby snopkiem nie były zastawiana chałupa. No i tak prezentuje się na pierwszy rzut oka podwórko. Pewnie tę zabudowę już dobrze kojarzycie. Jest to z połowy zabudowa. Chałupa to, no ten wiecie też chałupę kojarzycie dobrze, to jest pewnie jakiś tam reskin, żeby miał te bardziej ceglane, no cegłę czerwoną teksturę. I pierwszym ciągnikiem na tym gospodarstwie jest Ursus 28 C328. Tak się prezentuje, chociaż ośkę przedioba jeszcze 25, taki trochę składak, żyn, jak to wiadomo. I także to PGR przetrwało i dotrwało do naszych czasów w miarę takim użytkowym stanie. Już jest dobrze, to się chwali.
A teraz przejdźmy tutaj do tych szopek, bo w szopkach też parę rzeczy się znajduje. W tej przedziale znajduje się przepołowiona beczka w pół i motor. Motor z taką, nie wiem jak się nazywa tak fachowo te miejsce na pasażera z boku, to jest jako gondola, czy... no nie pamiętam. Ale trzyosobowy motor jak najbardziej się nadaje. Z tyłu jakieś półeczki, dmuchawa do liści. Jest, z tej strony mamy też ganek, możemy wejść sobie tutaj do domu. Przy ganku jest też schodki są, a pod schodkami tutaj wiadomo pierdolni kolejne jakieś stare worki cementu, paczki, kosiarka, która 20 lat ona ma, ale była kupiona używana, więc do końca nie wiadomo ile ona ma lat. Stary wóz konny przerobiony na blat, można normalnie nim ładować kostki, snopeczki, gałęzie, no zależy. Jedyne ograniczenie jest to, że opony są sparciałe i mogą pierdolnąć pod dużym obciążeniem, ale raczej nie przegniecie wagi tego wozu. Po lewej stronie znajduje się studnia. Przy studni wiadomo jakieś konewki, duperele. Mamy tutaj też miejsce, żeby sobie umyć ręce. Po robocie tu mamy wiadro, do którego możemy nasrać, ale przede wszystkim możemy sobie takie wiadro wziąć i zmienić olej w 28. O, proszę bardzo. Potem będziemy zlewać na świeży. Kopaczka kunna, bo tu są dwie przegrody na obory, na świnie. Ale łamaniec językowy wyszedł, kurwa. Tutaj są świnie, też 10 sztuk. I w tej zabudowie też znajduje się świń 10 sztuk. Tutaj nie można wchodzić, ale ja wejdę, bo jestem gospodarzem tego przytułku, bez nadziei. I tutaj w zasadzie świnie to poszły do ubojni. Trzeba, muszę kupić na targ jechać, kupić małe parczoki. I drugim ciągnikiem na tym gospodarstwie jest to Universal 445 DTL. Ciągnik, który często i gęsto używałem w 19, chociaż na odcinkach chyba nigdy nie wystąpił, bo to jeszcze było przed takim nagrywaniem na YouTube'a. Ciągnik 19, który głównie używałem na gospodarstwie za 3 grosze serii, która niestety została usunięta z internetu, więc nie dowiecie się, jakie tam były akcje. Ciągnik 45 koni około ma. Ma napęd, koła cieniutkie, nie za duże. On gabarytowo jest troszkę większy od 28, ale za to ma kabinę komfortową, fajną, więc naprawdę tym to idzie robić hektary. Worki z jakąś śrutą, worki cementu. Z tej strony znajduje się sieczkarnia. Możemy sobie siano czy tam słomę przynieść z obory, poszatkować i normalnie tutaj rzucić świniom. Jak widzicie, w tej oborze świnie niedługo pójdą do ubojni, ale jeszcze chwilę.
Jeszcze tak z miesiąc im daje życia u mnie. Tutaj też mamy przed tą stodołą taką wiatkę, zadaszenie, a pod zadaszeniem stoi sobie taki wózek ciągany. Możemy sobie nim jakieś tam rzeczy na targ wozić. I dwukółka do przewozu parszoków i do przewozu drewna. Z nadstawkami drewnianymi, bardzo fajna przyczepka, polecam. Mamy drabinę, która już jest tak spróchniała, że strach na nią wchodzić, dlatego tutaj znajduje się, o, nowa drabina metalowa, więc ona tak łatwo się nie podda. Przejdźmy teraz do stodoły. A w stodole stoi sobie kombajn Vistula w kolorze żółtym, nie tak nietypowo. Była czerwona, to już każdy chyba na czerwonej grał. Raz zrobiłem szarą, to już będzie chyba z rok temu, jak zrobiłem tą szarą wersję Vistuli, a teraz postanowiłem, że tak, kurwa, fajnie wygląda ta żółty. Może kiedyś nawet jakiś fajny konflikt niebieski się uda zrobić. Albo innego takiego odcienia niespotykanego na tego kombajnu. Ale mi się wydaje, że nawet na nagraniu, jak stoi tutaj w stodole, widzicie, że to dobrze wygląda. I tutaj mamy takie malutkie pomieszczenie gospodarcze w stodole. Możemy do niego wejść, zamknąć się i tak siedzieć. W zasadzie to takie miejsce na takie jakieś cenniejsze rzeczy, jak na przykład duży Bosch. Po prawej stronie stoi sobie poznaniak w kolorze zielonym, taki trochę wojskowy. W zasadzie nie jest bardzo styrany, więc to jest jego atut. Tutaj takie też kolejna sprężynowa 2,1 metra, Unia Grudziądz, z tyłu bronki trójki, roboterowi, żeby coś tam zawsze, wiadomo, ten zwłóczyło z bronami, to nawet lepiej pójdzie niż tamtą sprężynową, co stoi tam z przodu. Ale nie będę przechodził stodołą na tył gospodarstwa, przejdziemy sobie drogą. Pokażę wam, jak to wygląda. Z tej strony kapliczkę postawiłem, nie robiłem tutaj żadnych, wiadomo, jakichś murków czy czegoś wokół kapliczki, po prostu tak sobie stoi, trochę zapiziała i źle nie wygląda. Kamień, trochę troni on kapliczkę, że przed jakimś strzale z tej strony jakby ktoś jechał. Zagajnik w zasadzie się zmienił, został trochę przedłużony bardziej w tę stronę. No i tutaj musiałem wyjebać dwa sprzęsła, ponieważ ta brama, nie wiem dlaczego, się nie otwiera. Wcześniej pokazywało mi na myszkę, że można ją otworzyć, ale niestety się nie da. Dlatego jest wyjebany płot z boku i przechodzi się tędy. Tutaj też było kawałek takiej dróżki do tego płotu. Zostało po prostu bardziej ubogacona ta droga, jakieś większe krzaczki, duperele. I w zasadzie tutaj teren z tyłu jest taki dość otwarty, wam powiem. Tutaj wiadomo, zachadzona jest z tej strony, ale w zasadzie tutaj tak tył jest otwartym terenem. Nie jest za dużo miejsca, ale jest taki bardzo przestronny się wydaje. I tutaj jeszcze po kuniu została mi przetrząsarko-zgrabiarka pięciokaruzelowa. Jeszcze mam tutaj siedzenie, którego już nie będę wycinał, ponieważ nawet nieźle wygląda.
Zaczep jest na środku. Fajnie to wygląda nawet. W kolorze takim ocynkowany szary. Z tej strony znajduje się jakaś tam potężna opuna, na pewno nie z Vistuli. Jakaś kobyłka i beczka do Uniwersala już bardziej. Nie wiem, jak to się czyta. Crema? Crema. 3200 pojemność. Pumpa nawet jest po regeneracji, więc nawet zaciągło szybko. Tu jakiś metal se leży, brony, trójeczki czerwone. One są składane, ale teraz leżą jako rozłożone. Tam były trochę podspawywane, ponieważ się zaczęły rozpierdalać. Ale poza tym w miarę trzyma. Z tej strony zagajnik się znajduje. Tutaj w tej wnęce jest pryzma na obornik. I w zasadzie fajnie to wygląda. Jakby, no niestety nie ma co bardzo się rozpędzić, ale normalnie mogłoby się wjechać na tą tutaj przebudowę i wskoczyć na dach. Rozrzutnik Wolframka, też w kolorze szarym. Ładowność 2,5 tony, chociaż pewnie dałoby się napierdolić więcej. Z tej strony jest taczka z gnojem. Tutaj można normalnie sobie kupować gnój. No i mamy wiaderko, żeby na ten rozrzutnik ładować, ponieważ tutaj nie ma żadnego tura, żadnego jakiegoś cyklopa czy innego trolla, więc to tak wygląda. Z tej strony mamy pierdolnik do pośnięcia. Trajzega, wszystko ten budka na króliki stoi w poprzek, ponieważ tutaj to w ogóle zgnił ten profil. Tam to się zarwało, bo to wszystko ze starego drewna. No i tak to wygląda. Stare wieże jak z garażu. Płot, który w zasadzie jest oryginalny na tego miejsca. Płot jest chyba troszkę był skrócony. Tu nie wiem, czy dwa sprzęsła nie zostały przeze mnie ucięte, albo wcale, już nie pamiętam jak to było. Na rogu rośnie sobie drzewko. I z tej strony taki jest wyjazd z tego garażu. Tylko że ten wyjazd jest bardziej taki dla... No jak jest to pole skoszone albo uprawione, tak już bardziej nieposione, żeby sobie z tego garażu wyjechać. A w garażu tutaj w zasadzie to no nic nie stoi, nic nie tutaj nie stawiałem. Pusto, na górce też jest pusto. A i z tej strony, ale to może przejdę albo dobra, pokażę wam tutaj przez okienko. Znajduje się taka sadarka do ziemniaków, taka nietypowa, ponieważ trzeba tutaj z koszyka wrzucać do ziemi ręcznie. Tam trochę, widzicie, jest takie, że przysypało, no i kerszer se stoi i w zasadzie to tyle w tej przegrodzie jest. Z tej strony jest taki daszek na dwa złomy samochody, żeby jeszcze ta korozja jest całkiem nie opierdoliła. A tu już są klasyki, więc trzeba zajrzeć na internet, po ile chodzą. Może niedługo wyjadą z tego miejsca one. No i teraz pokażę wam to pole. Pole chyba oryginalnie było gdzieś do tego miejsca, pokazuję kursorem. I było na pewno węższe. Gdzieś tyle węższe było, jakoś tak na oko. I zostało ponad dwukrotnie powiększone. Tam antenę postawiłem, fajnie ona wygląda. Nawet tu jakiś taki murek stoi, nie wiadomo po czym, co tu kiedyś stało, ale on był już oryginalnie w mapie.
O, teraz znowu się pojawił ten trigger. No i w zasadzie tak to się prezentuje całe gospodarstwo w 15 minut, więc się nawet nieźle wyrobiłem. Myślę, że wam się gospodarstwo podobało. Przed tym, jak ja to nagrywam, widziałem, że wyszedł patch do nowego farming, czyli 25 1.7. Jeśli tekstury dalej będą ziemi mrygać, to ja to jeszcze dalej pierdolę tę grę. I więc co? W tym odcinku to byłoby na tyle. Widzimy się w kolejnych. Ja już nie przedłużam. No i na razie.